Francis Hodgson Burnett Tajemniczy ogród Rozdział 20 pod tytułem Będę żył zawsze, zawsze, zawsze Zanim zaczniemy, subskrybuj koniecznie ten kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnej na nim nowości. Z góry dziękuję. Zaczynamy. Tymczasem zniewoleni byli czekać więcej niż tydzień, ponieważ najpierw nastały dni bardzo wietrzne. Potem zaś Colin zagrożony był Katarem które to dwie przeszkody razem wzięte byłyby go niewątpliwie doprowadziły do pasji, gdyby nie to, że było tyle tajemniczych planów do układania i gdyby nie Dick, który przechodził codziennie, choćby na parę minut, opowiedzieć o wszystkim, co się dzieje na wrzosowisku, w lesie, na polankach, żywopłotach i na brzegach strumieni. To, co opowiadał o kunach, łasicach, wydrach, szczurach wodnych, że już nie wspomnę o ptakach, wystarczyłoby do wprowadzenia w zachwyt tym bardziej, że się słyszało z ust samego czarodzieja zwierząt tyle szczegółów poufnych i że można było wyobrazić sobie z jaką gorliwością, zapałem i lękiem cały ten pracowity podziemny światek pracował. One takie same jak my mówił Dick tylko że zwierzęta muszą sobie domy budować co rok i tyle im to daje pracy, że się ciągle muszą spieszyć. Najwięcej jednak pochłaniały ich przygotowania, jakie trzeba było przedsięwziąć, zanim będzie można kolina przewieźć do tajemniczego ogrodu. Nikt nie mógł widzieć fotela na kółkach Dika i Mery po przejściu pewnego zakrętu w krzewach i na zewnętrzną drogę pod okrytym bluszczem murem. W miarę jak dni mijały, utwierdzał się Colin coraz więcej w przekonaniu, że tajemniczość otaczająca ogród stanowi jeden z największych jego uroków. Nie można tego zepsuć. Niech nikt nie podejrzewa nawet, że mają tajemnice. Niech wszyscy myślą sobie, że od po prostu wychodzi z Mery i Dickiem do ogrodu, ponieważ może znieść, by tych dwoje na niego patrzyło. Miewali z sobą długie, pełne tajemniczego czaru rozmowy o swej przyszłej wyprawie. Więc tak, pójdą najpierw w górę tą ścieżką, potem w dół tamtą, później w poprzek owej dróżki około fontanny, obejdą klomby tam się znajdujące i będą udawali, że ich bardzo zajmuje przyglądanie się flancowaniu kwiatów pod dozorem Pana Bocha. To będzie takie naturalne, że nikomu do głowy nie przyjdzie, że mają jakieś tajemnicze zamiary. Potem wejdą na ścieżki zadrzewione, zginą z oczu i dotrą do wielkiej alei. Tak wypracowali w najdrobniejszych szczegółach plan pochodu, jak wielcy generałowie wyprawiają przed bitwą plany wojenne. Wiadomości o tym, co się działo w pokoju chorego, nabierały tymczasem rozgłosu i dotarły przez służbę kredensową do chłopaków stajennych i ogrodników. Niemniej jednak zdumiał się dnia pewnego pan Boach, gdy z pokoju pana Kolina, którego to pokoju nigdy nie dane mu było oglądać, otrzymał rozkaz stawienia się osobiście przed oblicze jego wielmożności, bowiem pan Kolin osobiście pragnął się z nim rozmówić. No, no powtarzał sobie spiesznie zmieniając ubranie, co to z tego będzie. Jego królewska mość, którego nikt nie oglądał, przywołuje do siebie człowieka, którego w życiu nie widział. Nie można twierdzić, żeby pan Boach nie był ciekawy. Nawet z daleka nigdy okiem nie rzucił na kolina, a słyszał mnóstwo przesadnych wersji o jego dziwnym wejrzeniu i wybrykach chorego organizmu. Najczęściej wszakże słyszał, że chłopiec lada moment może umrzeć, a pełno było opowieści fantastycznych o plecach garbatych i o bezwładzie nóg, które to opowieści rozsiewane były przez ludzi, którzy nigdy kolina nie widzieli. Wszystko się zmienia w tym domu, panie Boach. Mówiła pani Medlock, prowadząc ogrodnika tylnymi schodami na korytarz wiodący do tajemniczych dlań dotąd apartamentów. "Miejmy nadzieję, że zmieni się na lepsze", odparł. "Trudno, żeby mogło się co tu odmienić na gorsze". Ciągnęła dalej. A choć to wszystko dziwne, to jednak dla niejednego teraz łatwiejsze jest spełnianie obowiązku. Niech się tylko pan nie dziwi, panie Boach, jak się pan znajdzie naraz wśród menażerii i ujrzy brata Mary Sobery, Dika, rządzącego się jak we własnym domu i śmielszego niż pan albo ja. Coś magicznego istotnie otaczało osobę Dika. Jak w to święcie wierzyła Mary. Gdy bowiem pan Boach usłyszał jego imię, uśmiechnął się poczciwie. Ten by się czuł u siebie równie dobrze w Buckingham Palace, jak na dnie kopalni węgla. Odparł. A jednakże to nie przez zuchwalstwo i arogancję, lecz jest to po prostu uroczy chłopiec. Może to jednakże dobrze się stało, że go naprzód przygotowano, bo by się był przeraził. Skoro bowiem otworzyły się drzwi sypialni, duża kawka siedząca jak u siebie na poręczy wysokiego rzeźbionego krzesła zaanonsowała przybysza głośnym KAU! KAU! Pomimo ostrzeżeń pani Medlock, pan Boach w samą porę powstrzymał się od uskoczenia w tył. Młody Raja nie leżał ani w łóżku, ani na sofie. Siedział w fotelu, a przy nim stało młode jagnie, wachlując ogonkiem z zadowoleniem, bowiem Dick klęczał obok, dając mu mleko z butelki. Wiewiórka siedziała na pochylonym grzbiecie Dika i chrupała orzech. Mała zaś dziewczynka z Indii zajmowała wielki podnóżek i przyglądała się. Oto jest pan Boach, paniczu, oznajmiła pani Medlock. Młody Radzza odwrócił się i zmierzył poddanego swego od stóp do głowy. Takie przynajmniej wrażenie miał pan Boach. Ach, więc to pan Boach, powiedział. Prosiłem o przyjście, bo mam kilka ważnych zleceń. Do usług, ser, odparł pan Bołach, myśląc sobie w duszy, że pewno otrzyma rozkaz wykarczowania w parku wszystkich dębów lub zamienienia sadu na stawy rybne. Dzisiaj po południu wyjadę w moim fotelu do ogrodu, mówił Colin. Jeśli mi świeże powietrze posłuży, będę wyjeżdżał codziennie. Jak będę w ogrodzie, niechaj żadnego z ogrodników nie będzie w pobliżu wielkiej alei i murów ogrodowych. Niech mi się żaden z nich pokazać tam nie waży. Wyjadę około drugiej po południu, a im wolno będzie wrócić do zajęcia dopiero wtedy, gdy dam odpowiednie polecenie. Wedle rozkazu, ser. Odparł pan Boach z widoczną ulgą, że dęby zostaną nienaruszone, a sady niezmienione. Mary, rzekł Colin zwracając się do niej. Jak to się mówi w Indiach po skończonej rozmowie, gdy się chce zostać samym? Mówi się tak. Teraz pozwalam odejść, odpowiedziała Mary, radzia skinął ręką. A teraz pozwalam odejść, Boach. Powiedział Proszę nie zapomnieć, że to bardzo ważne. K. Ka, ka. Zrobiła uwagę kawka trochę ochryple, lecz uprzejmie. Do usług, ser, ścielę się do stupek, rzekł pan boach. pani Medlock zaś wyprowadziła go z pokoju. Na korytarzu począł się z uśmiechać, aż zaśmiał się serdecznie, był bowiem z natury człowiekiem dobrego serca. Słowo daje. powiedział. To dopiero nabrał wielkopańskich manier. Myślałby kto, że to cała rodzina królewska w jednej osobie. Mój ty Boże, zawołała pani Medlock. Musieliśmy wszyscy pozwolić sobie po głowie tańcować, niemal odkąd się urodził. Nic więc dziwnego, że mu się zdaje, że ludzie na to stworzeni by mógł nimi rządzić. Jeśli będzie żył, to może z tego wyrośnie. Poddał pan Boach. Jedno to wiem na pewno, rzekła pani Medlock. Jeżeli będzie żył, a ta indyjska panna będzie tutaj mieszkała, to ręczę, że go nauczy, że do niego nie należy cała pomarańcza, jak mówi Zuzanna Soubery. A on powoli dojdzie do świadomości, która cząstka jego jest własnością. A on powoli dojdzie do świadomości, która cząstka jest jego własnością. W pokoju zaś siedział Colin oparty na poduszkach. Teraz wszystko już pewne, powiedział. I dzisiaj po południu go zobaczę, dzisiaj po południu wejdę do niego. Dick ze swymi stworzonkami wrócił do ogrodu. Mary została z kolinem. Nie wyglądał na zmęczonego, lecz był niesłychanie spokojny cały czas przed śniadaniem i przez cały czas trwania tegoż. Dziwiła się, dlaczego tak jest i spytała go. Takie ci się ogromne oczy zrobiły, Colinie? Powiedziała. Jak tylko myślisz, to ci się robią takie ogromne oczy jak dwa koła. O czymże tak rozmyślasz? Muszę ciągle myśleć o tym, jak też wygląda. Odpowiedział. Co, ogród? Spytała Mary. Wiosna odpowiedział. Myślałem właśnie o tym, że nigdy jej nie widziałem. Rzadko kiedy wychodziłem, a gdy wychodziłem to nie patrzyłem. Nie zastanawiałem się nigdy. W Indiach to ja Wiosny nie widziałam, bo jej tam nie było, rzekła Mary. Zamknięty w pokoju i chorowity całe życie miał Colin więcej rozbudzoną wyobraźnię niż dziewczynka. W każdym bowiem razie największą część czasu spędzał nad cudnymi książkami i rycinami. Dzisiaj rano, gdy tu wbiegłaś i powiedziałaś: przyszła, przyszła, doznałem dziwnego uczucia. Zdawało mi się, że idzie coś ogromną procesją z dźwiękami trąb i muzyki. W jednej z książek mam taki obrazek: tłum ślicznych pań i panów i dzieci z girlandami, gałązkami okrytymi kwiatem, a wszyscy się śmieją, tańczą, przygrywają na fujarkach. Dlatego ci powiedziałem: może usłyszymy weselne śpiewy i granie. Zaśmiali się oboje nie dlatego, żeby ta myśl była śliczna, lecz dlatego, że im się obojgu tak spodobała. Chwilkę później pielęgniarka ubrała Kolina. Zauważyła ona, że zamiast leżeć jak kłoda podczas ubierania, usiadł i starał się sam sobie radzić, a cały czas śmiał się i rozmawiał z Mary. To panicza, dobry dzień, ser, powiedziała do doktora Cravena, który przyszedł wszystko skontrolować. W takim jest doskonałym humorze, że zaraz jest silniejszy. Zajrzę tu jeszcze później po południu, kiedy już wróci ze spaceru. Rzekł doktor Craven. Muszę zobaczyć, jak mu też to wyjście posłuży. Chciałbym, dodał bardzo cicho, żeby pozwolił pani iść także. Wolę z góry się tego wyrzec, sir, zanim mu się to zaproponuje. Odparła pielęgniarka z nagłym postanowieniem. Nie upieram się przy poddaniu mu tej myśli, rzekł doktor z cieniem zdenerwowania. Zróbmy doświadczenie. Dick to porządny chłopak. nowo nowonarodzone bym mu powierzył. Najsilniejszy służący w domu zniósł kolina ze schodów i usadowił w fotelu na kółkach, przy którym z boku już czekał Dick. Gdy go okrył pledami i poduszki podłożył, Raja skinął ręką jemu i pielęgniarce. A teraz pozwalam wam odejść powiedział i oboje zniknęli czem prędzej, a wyznać należy, że chichotali z radości, gdy się szczęśliwie znaleźli w domu. Dick począł wolno i statecznie popychać fotel. Panna mary szła obok, zaś Kolin oparł głowę o poduszki i wzniósł oczy ku niebu. Błękitna kopuła wydawała się dzisiaj ogromnie wysoka, a małe, śnieżne obłoczki zdawały się stadem białych gołębi z rozpostartymi skrzydłami, szybujących po błękitnym przezroczu. Od wrzosowiska szły podmuchy łagodne, przesycone dziwnie jakąś dziką, czystą, przesłodką wonią. Colin drobną swą piersią wdychał te wonie, a oczy jego, szeroko rozwarte, wyglądały tak, jakby to one słuchały. Słuchały zamiast uszu. Ile też to słyszeć się daje śpiewu, i brzęczenia, i nawoływania. Mówił, co to za zapach wiatr od wrzosowiska przynosi. Janowiec i przytulia na wrzosowisku zaczynają kwitnąć odparł Dick. Co tam dzisiaj pszczół przy nich pracuje? W parku podczas całej drogi nie zobaczyli żywej duszy, bo też istotnie wypędzono po prostu wszystkich ogrodników i ich pomocników. Pomimo to dzieci pokręciły się tu i tam pomiędzy krzewami, objechali wokoło fontanny, wokoło klombów, posuwając się z góry zaplanowaną drogą tylko by mieć przyjemność tajemniczości. Lecz gdy wreszcie skręcali w wielką aleję, przy obrosłych bluszczem murach, opanowało ich dziwne wzruszenie. Także nie umiejąc wytłumaczyć sobie przyczyny, poczęli mówić szeptem: To tutaj. Dyszała Mary. Tutaj zwykle spacerowałam i myślałam. Tutaj? Wołał Colin, szukając wzrokiem wśród bluszczów z ciekawą gorliwością. Lecz nic dostrzec nie mogę. Wyszeptał: Wszak tu nie ma żadnej furty. I ja tak myślałam. Odparła Mary. Nastąpiło pełne uroczystego skupienia milczenie. Posunęli się naprzód. To jest ogród, w którym pracuje pan Ben Weatherstaff. Objaśniała dalej Mary. Tutaj? pytał Colin. Uszli kilka kroków, po czym znów Mary wyszeptała. Tutaj zaś Gil przeleciał przez mur. Tutaj? zawołał Colin. Jakżebym chciał, by tu przyfrunął. A tu wskazywała Mary z uroczystym przejęciem na duży krzak bzu. Tu przysiadł na grudzie ziemi i pokazał mi klucz. Colin usiadł. Gdzie, gdzie? Tutaj? Pytał, a oczy miał tak wielkie jak wil w czerwonym kapturku, w chwili gdy tenże zwrócił na nie uwagę. Dick przystanął. Fotel na kółkach zatrzymał się w miejscu. Tu zaś, mówiła Mary podchodząc na rabatę tuż przy bluszczu, podeszłam by z nim pogadać, a on zaćwierkotał do mnie z wierzchołka muru. Oto jest bluszcz, który wiatr odgarnął i ujęła w rękę zwieszającą się zieloną zasłonę. Och, naprawdę, szeptał Colin. A tutaj jest klamka i furta. Diku, wepchnij wózek prędko. Prędko. Dick zaś uczynił to jednym silnym, statecznym, wspaniałym ruchem. Lecz Colin w tymże momencie oparł się o poduszki. Choć dyszał z rozkoszy, oczy zakrył dłońmi i nie patrzył na nic, dopóki nie znaleźli się w samym ogrodzie, dopóki nie zatrzymał się fotel, jak za dotknięciem różdżki czarodziejskiej i dopóki nie zamknięto furty. Wtedy dopiero ręce odjął od oczu i począł się rozglądać, rozglądać dookoła tak samo jak wcześniej Mary i Dick. Tymczasem świeża zieloność, niby welon powiewny, poczęła okrywać mury, ziemię i drzewa i wyszące gałązki i pędy, w trawie zaś pod drzewami. Wszędzie pełno było niby plam złocisto-purpurowych. Drzewa nad ich głowami okryte były śnieżnym i różowym kwiatem, a wszędzie pełno śpiewu ptasząt, wrzęczenia pszczółek i woni. Słońce ciepłymi promieniami pieściło twarzyczkę kolina, niby ręka kochająca. Mary zaś i Dick stanęli przyglądając mu się z podziwem. Wyglądał dziwnie i całkiem odmiennie. Kolory niby płomień objęły go całego. Zaróżowiły twarzyczkę, szyję i ręce. Będę zdrów teraz. Będę zdrów! Zawołał. Mary, Diku, zdrów będę i będę żył zawsze, zawsze, zawsze! Koniec rozdziału 20 z wszystkich 27. Dziękuję za wysłuchanie tego rozdziału. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmem, no i koniecznie subskrybujcie go z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, oczywiście. Będę też bardzo wdzięczny, jeżeli polecicie mój kanał swoim znajomym. Niech pomaga też innym. Z góry dziękuję, do usłyszenia! Hej!